Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś chciałbym Wam zaprezentować kolejny samochód z mojej oferty. Tym razem samochód yy, marki francuskiej. Niby niektórzy twierdzą, że samochodów na F się nie kupuje, czyli Fordów i francuskich. Natomiast ja mam zupełnie odmienne zdanie. Uważam, że są to naprawdę świetne samochody. E, dają sporo przyjemności z jazdy, tak? I do tego wyglądają po prostu świetnie. W porównaniu do samochodów niemieckich, japońskich, te samochody mają coś w sobie i mi osobiście bardzo się podobają. Co to za samochód? Już Wam pokazuję. Do oferty wjechał właśnie ten piękny, moim zdaniem piękny, Peugeot pięćset osiem. Samochód z roku produkcji dwa tysiące dwudziestego drugiego, kupiony w Polsce w salonie. E, drugi właściciel. Samochód ma przejechane osiemdziesiąt osiem tysięcy kilometrów. Oczywiście był serwisowany cały czas w A S O, także wszystkie przeglądy, przebieg są w stu procentach potwierdzone. Samochód jest bezwypadkowy, wszystkie elementy nadwozia mają fabryczną grubość powłoki lakierniczej, także taki samochód jak lubię. Dodatkowo, jak widzicie, samochód jest w wersji wyposażenia G T, czyli ciekawszy zdecydowanie niż większość, które są na rynku obecnie dostępnych, bo większość tych pięćset ósemek mamy w wersji Allure. Niby podobnie, tak, jeżeli chodzi o wyposażenie, te elementy, natomiast, natomiast G T po prostu stylistycznie wygląda zdecydowanie lepiej. Po pierwsze, ten grill z przodu wygląda trochę inaczej, tak. Dodatkowo mamy właśnie zamiast chromów, mamy wszędzie czarne listwy i to naprawdę dodaje temu autu uroku. Felgi aluminiowe, osiemnaście cali, reflektory full L E D. Możecie sobie zobaczyć, tak, bo też nie wszystkie miały te reflektory full L E D, niektóre były na zwykłych lampach. Jest adaptacyjny tempomat, także kamera cofania, system bezkluczykowy, także samochód bardzo fajnie wyposażony. Zresztą wsiądę do środka, to Wam o tym wyposażeniu poopowiadam. Natomiast na razie jeszcze sobie obejrzyjcie go z zewnątrz. Oczywiście, ponieważ już kolor czarny i kilka lat ma, więc jakieś, jakieś ryski, jakieś drobne odpryski na masce, na zderzaku to oczywiście jest, tak. Tutaj ta felga, te ranty ma troszkę poprzycierane. Zresztą chyba każda felga tak naprawdę, jakieś tak delikatnie. Tak, ta również.
O, ta też jakieś minimalne, ale też coś tam się pojawiło. I na tej też jakieś minimalne, także nic jakoś tam bardzo poważnego, natomiast jakieś takie przycierki na tych rantach są. E, jakieś drobne ryski, tak jak wspomniałem, odpryski, tak, natomiast takich poważniejszych uszkodzeń, które by jakoś mocno raziły w oczy, nie ma. Tutaj gdzieś, o, jeszcze na tych drzwiach jest takie małe wgniecenie. E, próbowaliśmy to usunąć, niestety jest to w takim miejscu, że człowiek, który dla mnie robi takie rzeczy, powiedział, że musiałby demontować drzwi, rozbierać, wyjmować szybę. Stwierdziliśmy, że gra nie warta świeczki, koszt usługi byłby zdecydowanie przewyższał, że tak powiem, tutaj efekt, jaki byśmy osiągnęli. A poza tym Peugeot pięćset osiem po otwarciu drzwi nie ma tutaj ramki. I te systemy, jak wyjmujemy szybę, później tą szybę jest ciężko ustawić, żeby się domykała tak jak należy, więc jak nie trzeba, to lepiej tego nie ruszać. Spójrzcie na te lampy z tyłu. One są takie czarne w środku, nietypowo czerwone jak wszystkie, prawda? Białe klosze. No wygląda to naprawdę pięknie. Uważam, że w tej klasie samochodów to chyba najładniejsze auto, jakie jest dostępne. A jakie jest wasze zdanie, powiedzcie. Mam nadzieję, że takie jak moje. Okej, to teraz pokażę wam właśnie, jak to wygląda w środku. A, przy okazji, jak już jesteśmy przy lusterku, tutaj martwe pole w lusterku, więc ten system również jest. A w środku, jak widzicie, półskórzana tapicerka. Ten wyświetlacz standardowo w Peugeocie tak wysoko, ale da się z tym żyć, przyzwyczaić. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka, lusterka oczywiście składane. I tak to wygląda z tyłu. Tutaj jeszcze taka listwa imitująca karbon, to też element właśnie wyposażenia wersji G T, jak również czarna podsufitka. W Allurze będziecie mieli, w wersji Allure, przepraszam, będziecie mieli jasną tapicer, jasną podsufitkę. Bagażnik dosyć spory, tu jeszcze w bagażniku jakieś dywaniki dodatkowe, welurowe, które dostałem od poprzedniego właściciela. I jak Wam się podoba? Bardzo ładny egzemplarz moim zdaniem. A jakie jest Wasze? Przekonam się już niedługo. Eee, jeszcze z takich rzeczy eksploatacyjnych spójrzcie na to. Opony. Opony wielosezonowe. Tak sobie właściciel wymyślił, że będzie jeździł na wielosezonowych. Czy to dobrze, czy źle? Eee, trzeba to ocenić. Ja chwilkę tym samochodem pojeździłem. Jak na razie nie mam jakichś uwag, żeby coś było nie tak, natomiast nie miałem okazji jeździć w zimę tym samochodem na tych oponach i nie miałem okazji w jakimś większym deszczu, więc na razie się więcej nie wypowiem. Ok, wsiadam do środka, pokażę Wam pozostałe elementy wyposażenia. Więc tak, tutaj od razu pokażę Wam asystent pasa ruchu.
Jest również na pokładzie odpalanie tym guziczkiem. No i trzeba się przyzwyczaić. Ja zawsze mam problem z tym w Peugeocie, że nie działa to jak w większości samochodów, że ten guziczek wciskamy, on od razu odpala, tylko trzeba ten guzik przytrzymać i dopiero wtedy auto nam odpali. Skrzynia automatyczna, ośmiostopniowa, ręczny oczywiście elektryczny, to jakiś przełącznik trybów jazdy, nawigacja, klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa. Proszę bardzo, osiemdziesiąt osiem tysięcy dwadzieścia sześć kilometrów dokładnie w tej chwili samochód ma przejechane. Oczywiście zestaw Bluetooth jest, kamera. W Peugeocie jest faj-, fajnie to rozwiązane, bo to jest niby kamera na tył, ale jak zaczniemy sobie cofać, to zaczyna nam pokazywać obraz również na dole. Czujniczki parkowania działają. I teraz tutaj z prawej strony, jak widzicie, na tym małym obrazku mamy pokazaną to, co się dzieje dookoła samochodu. Że też fajnie, że coś takiego sobie w Peugeocie wymyślili. Eee, teraz tak, tempomat aktywny, tak jak wspominałem, tutaj włączamy kierownica multifunkcyjna, skórzana, taka spłaszczona, fajna. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Okej, to co? Może się przejedziemy i zobaczycie, jak to auto jedzie. Okej, to jedziemy. Zapomniałem powiedzieć wam o najważniejszym, czyli o silniku. Silnik, który mamy zamontowany w Peugeocie, to silnik diesla o pojemności jeden i pięć dziesiątych litra i mocy stu trzydziestu koni. No i teraz powiecie pewnie, o Jezu, jaki słaby. Też tak myślałem na początku, ale powiem wam szczerze, przejechałem się i myślę, że do, na co dzień do jazdy jest to w zupełności wystarczający silnik. Eee, poza tym w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w którym ten samochód był kupiony, nawet nie było już możliwości zamówienia dwulitrowego diesla do tego auta, tylko właśnie jeden pięć. Dzięki temu, że jest on połączony z ośmiostopniową skrzynią biegów, daje naprawdę radę. Spójrzcie na to. Tutaj możemy sobie zmieniać wygląd naszych zegarów. Włączyć sobie nawigację chociażby, żeby się wyświetlała przed oczami, że nie trzeba było zerkać na bok. Bardzo fajna ta animacja, podoba mi się. Yy, silnik jeden pięć, sto trzydzieści koni. Przełączę tutaj na ten widok osobisty, bo tutaj będzie właśnie taka ciekawostka, proszę bardzo. Średnie zużycie paliwa pięć i sześć dziesiątych litra. Bardzo fajne, co? Eee, I zobaczcie, jak ten samochód sobie jedzie. No, jak na razie nikt mnie tu nie wyprzedza, nawet nie próbuje. Eee, Więc pytanie, po co mocniejszy, tak? Oczywiście zaraz będę słyszał, że przy wyprzedzaniu e, będzie potrzebny, natomiast tak naprawdę na co dzień większość jakichś tras dalszych to pokonujemy po autostradzie, więc nie ma takiej potrzeby, tak jakiegoś wyprzedzania. A jak trzeba gdzieś na jakichś bocznych drogach, to zazwyczaj przy niższej prędkości i też bez problemu przyciśniemy i wyprzedzimy. Przyhamuję troszkę, zwolnimy sobie osiemdziesiąt na godzinę. No i co? No przyspiesza, tak? Oczywiście nie jest to jakieś mega dynamiczne, ale daje radę. Proszę bardzo. sto czterdzieści, da się jechać, sto pięćdziesiąt, bez problemu. Więc naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo przyzwoite połączenie, tak? Ta skrzynia z tym silnikiem dają sobie radę i na pewno można ekonomicznie na co dzień podróżować. Eee, jeżeli chodzi o głośność, no to pewnie trochę głośniej niż u konkurencji ze względu na ten system bezramkowy, jeżeli chodzi o szyby. Natomiast czy jakoś przesadnie, nie powiedziałbym. Eee, jeżeli chodzi o układ kierowniczy, sztywno, tak nie po francusku trochę, ale mi się to akurat podoba. Zawieszenie też takie dosyć sztywne, sprężyste, więc jak dla mnie naprawdę super. Tempomat aktywny, zaraz sobie go włączymy, żeby pokazać Wam, że jest. Eee, ok, jest, hamuje. Włączyliśmy sto czternaście, dojeżdżaliśmy do ciężarówki, więc zaczął hamować. Teraz zaczyna przyspieszać. Także działa dodatkowo właśnie asystent pasa ruchu. Yy, martwe pole w lusterko, to już Wam mówiłem, więc, więc pod tym względem bardzo fajnie wyposażony. Yy, czego brakuje? Hmm. Foteli elektrycznych z pamięcią, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni i nagłośnienia. Fokal bodajże, fokal chyba było w Peugeocie. To takich rzeczy e, nie dołożono. Tak poza tym wszystkie elementy potrzebne na co dzień do życia są i myślę, że to wyposażenie w zupełności wystarcza, zwłaszcza jak porównamy do smutnych aut niemieckich, które zazwyczaj są bardzo słabo wyposażone w standardzie i większość, które jeżdżą po drogach e, naszych typowo flotowe samochody, zazwyczaj takie właśnie w tych wersjach uboższych, no to tutaj ten Peugeot i tak wygląda naprawdę nieźle, prawda? Jeżeli chodzi o tą specyfikację. A, zapomniałem pokazać Wam, że ma też łopatki do zmiany biegów, jakby ktoś był zainteresowany i chciał się tym pobawić, aczkolwiek ja osobiście w każdym samochodzie, w którym te łopatki były, praktycznie z nich nie korzystam.
Nie są mi do niczego potrzebne. No więc cóż, samochód widzieliście, zobaczyliście, jak jedzie, ale to i tak nic. Trzeba to zobaczyć na żywo, trzeba się przejechać i wtedy można samemu ocenić, czy jest to ciekawy samochód, więc zapraszam Was serdecznie do odwiedzin, do jazd testowych, no i oczywiście do zakupu. Pozdrawiam serdecznie, Karol Woźniak.